Siemano, dzisiaj pokazuję wam kolejny odcinek z Hill Climb Racing i będzie to coś bekowego. <laughs> Jak widzicie, jadę kładem po tęczy. Tutaj, jak widzicie, jest Illuminati. Tutaj jakieś słońce w kształcie kwiatów, kolorowe grzybki, no ale te Illuminati zrobiło na mnie największe wrażenie. Kurde, no i co wziąłem? Oj, uda się? Dobra, wjadę. O, wiedziałem, motherfuckers. Wiedziałem, że tu wjadę. Wiedziałem też, że nie zdobędę paliwa. Zdobędę! Fuck! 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 Ale te Illuminati jest kozak. Dobra, zagram sobie tu jeszcze raz i zaraz wam pokażę jeszcze dwie inne mapy. Dzisiaj troszkę dłuższy ten odcinek będzie. What the fuck? Co to ma być? Spoko, dobra, pokazuję wam teraz. Najpierw pokażemy wam te Halloween jakby. Pokażemy te Halloween jakby. Ta mapa jest <laughs> odkryta tak naprawdę przypadkowo. Ja nie wiedziałem, że ona tu jest. No patrzyłem najdroższa i znalazłem to za 100 tysięcy. To jeszcze nie taka droga. Taniutka. O, patrzcie, tutaj są zombiaki. Drzewa muszę niszczyć, żeby się dalej przejechać. Super. Te niektóre mapy to tutaj zniszczą mnie, po prostu mnie niszczą. No, ono, patrz! What the fuck, no co to ma być? Kurde, co ja tam zrobiłem? Dobra, jedziemy. Drugie i pokażę też wam dwa z... Może jeszcze tutaj jeden sobie zrobię i te. I jeszcze coś tam wam pokażemy. O, ja już wiem, co jeszcze wam pokażę. Coś super. What the fuck? Tam jakieś nietoperze z tego drzewa wyleciały. No nie, te mapy mnie niszczą po prostu tutaj w tej grze. One są kozackie. What? Dobra, teraz wam pokażę budowę.
Aj, nie start. Etap. Budowa. Chciałem sobie kupić dachy albo plażę, ale jednak kupiłem budowę. Jak to nawet. No to też jest nawet spoko ta budowa. <laughs> Patrzcie. Jaka z tego beka jest. No. No to są takie mapy. Te mapy to tutaj co odkryłem, to te droższe to już nawet to... Ja wam powiem, że te mapy droższe, co są tutaj pod koniec sklepu z etapami, no to one już są takie ten, niczemu sobie, też już nawet ciężkie nawet trochę. What the fuck? God damn it. Fuck. Co ja zrobiłem? Dobra, 506 metrów rekord. Czy się uda go pobić? Jeszcze raz. Wow, co tu się dzieje? Ale muszę przyznać, że ta seria jest najbardziej bekowa na moim kanale. Super ona jest. Po prostu dawać. No nie! Dobra, teraz zmieniamy sobie pojazd. Nie tylko mapę, ale również pojazd. Wam coś pokażę. Tutaj pod koniec trzeba. O, właśnie. To wam chciałem pokazać. I idziemy sobie na Arktykę. To co jest? Grota arktyczna. What the fuck? Co ja zrobiłem? Te paliwo troszkę i teraz wszystko. Oj, nie starczyło. 61 tysięcy. No, chciałem wam jeszcze to dzisiaj pokazać i będzie dwa razy sobie tutaj zagram i będzie na tyle. Kupiłem sobie to i tutaj myślałem, że to się jakoś lepiej będzie jeździło tutaj, a to tak normalnie. Ale że to jakoś będzie szybciej jechał, bo to wiecie, skuter śnieżny i tu po Arktyce jedzie, no, myślałem.
Myślałem, że będzie nawet... O, mamy nawet nowy rekord. Bo ja pod tamtą górę nie potrafiłem pojechać, no. <laughs> Ale teraz jakoś podjechałem, jest spoko. Wow, udało się. Dawaj, no nie. No nie. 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 Dobra, podjechałem. Nie złapię, no wiedziałem. Czekajcie, ja się cofnę. I gramy dalej. No nie wziął mi tego. Co za... No jaki lamus! Jaki lamus! Kurde, no co ty zrobiłeś, no debilu ty! Jezus! Miałem okazję tego tysiaka przejechać. A on mi tutaj nie podjechał pod tego górkę, no kurde. A tam, dobra, teraz damy radę. Dobrze, jest, udało się. Dobra. Jest! Mam już na kolejny level silnika. Uhu. No i teraz myślę, że się jednak uda te 600 paliwo zrobić tutaj, gdzie polegliśmy. Fuck! What? What? 12 tysięcy. A, i miałem sobie ulepszyć silnik. A to jeszcze raz zrobimy. Dobra, jedzie. No dawaj, jedź. Dasz radę, nie możesz się znowu glebnąć. No bo tym się nie idzie po prostu wywalić i to jeszcze pojazd specjalnie dostosowany do takich warunków, a on mi się wywala, no kurde. Super po prostu. Zarąbyzdza.
Jedzieć. Dobra, to nie polegnę. Nie polegnę znowu, jest, nie polegnę. Aj. Jest! Nowy rekord. Dostanę coś za to? Nie, nie dostałem moneya. Szkoda, że tego się tu nie da tuningować, także... No nie, no da się tuningować, ale chodzi tak o kolory, no, branie tego typa. O, byłby swag, no i fuck. Jest swag, jest swag, naprawdę. No to czekajcie, zaraz sobie. O, Dragstera wam pokażę. I przejdziemy sobie dragsterem na autostradę. Ojej. Zobaczcie. Miałem wam go pokazać i bym zapomniał. Chciałem motorem na Księżycu, ale przejdziemy się teraz dragsterem na autostradzie. Jedzie, pod wszystko podjeżdża, nie idzie. Niby nie idzie się tym wywalić, no ale jak widzicie, rekord słaby. 1032 metry. No. Trochę ciężko jest nawet tutaj. A 91 tysiące da się. Damy radę tutaj stówę jeszcze wbić sobie. Tym też można zdobywać tutaj wszystkie pieniądze, jak to gdzieś wyżej są Cezarem. Mniejszym nie da rady zdobyć, tak? A tutaj właśnie jak jest taki wielki, bo tam to cały ten hajs można zdobywać przez ten spoiler. Przez ten spoiler tu z tyłu, bo niby jest wysoko, ale on to zbiera. Wow, kończy się nam powoli paliwo. Mamy drobny problem. Jest nowy rekord! Udało się, 6 metrów, nowy rekord. Dobra, pokażę wam teraz jeszcze ten motor na... Nie, to quad jest. Motor na księżycu. O Jezus, nie. Tutaj na księżycu wam pokażemy. 1003 metry mam rekord, co? A tyle tu przejechałem.
What? Tutaj jak na szczupaka leci, na stocha. <laughs> Na Małysza. No, nie na stocha, tylko na Małysza. Dobra, pokażę wam, to i jest koniec. Jej. Tak w ogóle to jest pierwszy odcinek z Hill Climb Racing z czym? Z moim komentarzem. To jest pierwszy odcinek z Hill Climb Racing z moim komentarzem. Myślę, że jest o wiele lepiej niż bez tego komentarzu. Tak jakbym miał FIFA bez komentowania kręcić, no to... Jezu, pło. Rozwalenie mózgowe, żeby tutaj nie przeklinać Reziego. Po prostu gdybym miał <laughs> nagrywać FIFA 15 bez komentarzu. Ty, ciekawe, ile kosztuje Ronaldo w Ultimate Teamie? Ze 2000? No nie wiem, nie wiem. Ale powinien być nie taki drogi jak zwykła złota karta, jak na przykład już legenda. To będzie troszkę gorzej. Oj, opadłem. Kurde, no powinno mi się tu pojawić teraz. Dobra, jest. Dobrze, jak widzę, tutaj odcinek już jest długi, prawie 14 minut, więc trzymajcie się, pozdrawiam was, subskrybujcie, lajkujcie oraz komentujcie moje filmiki. Cześć!